Cześć, siemano, cios w kolano, a dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale, w którym omówimy sobie najnowsze zestawy z LEGO Monkie Kid. Zapraszam! Na pierwszy ogień polecimy z tym oto sterowcem i szczerze, gdy go zobaczyłem, miałem takie... No, aczkolwiek gdy zobaczymy sobie cenę, to figurki wyglądają jak na nią bardzo przyzwoicie, wiecie, Sandy, Peng, no i oczywiście MK w dodatku. Aczkolwiek ja uważam osobiście, że choć nie jest to zestaw z górnej półki i szczerze wygląda on trochę tak minecraftowo i paskudnie, to może być on też z drugiej strony bardzo ciekawym setem, a ja sam skuszę się, aby go zakupić, no bo wiecie, jednak Peng. Kolejny zestaw, który jest totalnym sztosem i trzyma swoją urodę, poziom i tak dalej, to jest oto ten Smok Mei. Muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawy zestaw, no i oczywiście figurki. Mamy tutaj Mei, Tangusa, no i oczywiście
To Donald Tusk!
po obejrzeniu recenzji na pewno będę chciał się skusić na ten zestaw, no bo jednak nie ukrywajmy, że po pierwsze figurki, po drugie konstrukcja, po trzecie muszę utrzymać się poziom i zabrać wszystkich głównych antagonistów z danych sezonów, no bo jeszcze brakuje mi czwartego. Towarzysze, mamy to. The Mighty Azure Lion. No co ja tutaj mam powiedzieć? Na początku, gdy widziałem ten zestaw, to było takie...
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Jednakże patrząc na figurki, zdanie mi się powoli zmieniało. Ten Pixie wygląda dość nieźle. Wukong, oczywiście Azur, który no będę na pewno kupował, bo przecież muszę skompletować wszystkich. No a jeżeli chodzi o konstrukcję tego zestawu, to może się okazać, że nie jest on taki zły. Zestaw, na którego temat niestety mało się wypowiem, aczkolwiek jest on bardzo ładny i może konkurować z ostatnimi niebieskimi światami, a jest to Dragon of the East Palace, czy jakoś tak, nie wiem, nie jestem dobry z angielskiego. Tak jak bardzo mi się podobają figurki, to bardzo mi się podoba też konstrukcja. W końcu fajnie, że trochę powrót do takiej ludności, do cywili. No naprawdę, pomimo tego, że jest to podwodna kraina, taka bardziej, to ja bym ten zestaw kupił, ale oczywiście no oszczędności i tak dalej. Na chwilę obecną to będzie na tyle. Chciałbym ogólnie wrócić trochę na tego LegoTuba, więc piszcie swoje porady, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!